Dobry wieczór.
No.
Dobry wieczór.
Czołem do... Oj, ładki, ładny głosik. Dobry wieczór.
A co się tak poprawiłeś od razu?
Dzwoni Basia ze Świętokrzyskiego i mam y, taką sprawę, która y, spędza mi sen z powiek i szlag mnie chce trafić.
Cześć, Baśka. Cześć. O Boże. Mm.
Chciałabym bardzo, żebyście upublicznili fakt, że od siedemnastego maja ubiegłego roku na stronie polskiego zusu jest informacja o tym, że polski ZUS będzie płacił emerytury Żydom z Izraela.
Płaci.
A to myśmy już podawali nawet.
No, ale dobrze, ale mów, mów co wiesz.
Ale to mówcie częściej.
Mów co wiesz. Proszę bardzo, Basiu.
Mówcie, jeśli od dwa tysiące piętnastego roku przez pięć lat wydano dziesięć tysięcy rocznie obywatelstw i nikt nie rozlicza, ile oni w tym Izraelu zarobili, ile odłożyli, tylko wszyscy dostają tutaj emerytury, a polscy emeryci nie mają na leki, nie mają na chleb, to mnie chce szlag siarczysty trafić.
Ale czy wiesz, ile oni dostają?
Brawo, Baśka. Baśka, brawo.
A kto to wie ile? Czy my się czegokolwiek dowiadujemy?
Nie, nie, nie. Ja, ja się tylko zadałem, ci, ja ci tylko zadałem pytanie.
Nie wiem. I tak samo się dzieje z Ukraińcami. Ukrainiec potrafi przyjechać na rok pracy i nabywa prawa do polskiej emerytury. Mówcie o tym jak najczęściej.
Do Polinu mówimy, Basiu,
Nie, nie używajcie terminu Polin.
Do Polukry.
Nigdy.
bo Polin, no do, to
Nigdy nie...
Do Polinukry.
prowadzi do Polinu. To prowadzi do Polinu, właśnie. Basiu, Basiu, no.
Ale a ja wiem, ale nie mówcie Polin, bo ja się strasznie tego boję.
Dlatego my krzyczymy, Basiu, słuchaj, coś ci powiem. E, wojna jest straszna.
A to nie jest tak, że nie mówcie. To nie jest nie patrz w górę.
E, tu jest Polska, a nie Polin. To mówimy. Za to będziemy stali przed sądem, za to będzie na nas siadał prokurator okręgowy, kaliski czy, czy rejonowy. Ta sprawa, ta napierdalanka jeszcze przed nami. Bo, bo to jest właśnie, Basiu, emery, em, brawo.
Tak, ja wiem o tym. Wiem. Ja w ogóle jestem nacjonalistką i jestem z tego dumna, że jestem nacjonalistką. Hmm. Jestem też rasistką, ksenofobką. Z wyboru świadomie.
Baśka, piję, piję twoje zdrowie, dziewczyno, jak masz nalewkę u siebie w Świętokrzyskich, wątpię, żebyś nie miała, to wypij też naszą.
No jak nie mam? Ja mam i scyzoryki też, jak trzeba, to też są.
Słuchaj, o, trafiłaś, trafiłaś w miękkie podbrzusze. O to chodzi. Polska płaci emerytury ofiarom Holokaustu i dzieciom ofiar Holokaustu i
Wiem, że Tusk
I
wnukom.
przyznał im...
bezpotomnym ofiar Holokaustu.
Tak, tak.
Wiem, że Tusk, kiedy jeszcze przy władzy była koalicja P O P S L, przyznał po sto euro miesięcznie wszystkim potomkom ofiar.
To było taki dodatek. Tak.
Tak, to był dodatek. Ale to, co stało się w tamtym roku, zresztą to nie jest jedyne, co my robimy na ich rzecz. Yy, Jeszcze za
My w ogóle robimy na ich rzecz.